To z cyklu Białostockie osobowości. Ulica Choroszczańska, może to tłumaczy. Wisi sobie nad jezdnią kabel urwany. Dziwne. No, tak jak mówię, lekkie zdziwko, bo ulica jest Choroszczańska. Proszę. Tu sobie wisi kabelek urwany. Chyba od internetu jakiegoś. Skądś tam biegnie. O, tu następny kawałek urwany. Hmm. Aha, generalnie biegł do tego słupka. Gdzieś do tego budynku. Lokalizacja, szkoła muzyczna, rockowa. Gra na perkusji, gitarach i tak dalej. Ciekawe.